Wszyscy mówią, że cholesterol to wróg. A co jeśli powiem ci, że bez niego twój mózg przestałby działać? 25% całego cholesterolu w twoim ciele nie znajduje się w wątrobie, tylko w mózgu. Tak, to właśnie cholesterol buduje błony neuronów, wspiera komunikację między komórkami i bez niego nie mógłbyś się uczyć ani zapamiętywać czegokolwiek. Wyobraź sobie, twój mózg to sieć miliardów kabli, a cholesterol to izolacja, która je chroni i sprawia, że sygnały pędzą z prędkością światła. Bez niego zwarcie i ciemność. Co ciekawe, kiedy poziom cholesterolu w mózgu się psuje, zaczynają pojawiać się choroby neurodegeneracyjne, Alzheimer, Parkinson, a nawet zaburzenia pamięci i koncentracji. Więc następnym razem, gdy usłyszysz słowo cholesterol i pomyślisz tylko o sercu, pamiętaj, to dzięki niemu twoje wspomnienia w ogóle istnieją. Chcesz więcej takich szokujących ciekawostek o mózgu? Zostaw follow i odkrywaj ze mną, jak naprawdę działa twoja głowa.